Pokaż nam, daj światło i zrozumienie tej modlitwy, którą Matka Boża skierowała do Boga. Duchu Święty, pokaż nam tą modlitwę, abyśmy i my tak się modlili i zaczerpnęli Bożego światła z tej modlitwy przez Chrystusa Pana naszego. Rozpoczynamy piąty tydzień naszej szkoły modlitwy, szkoły biblijnej i każdego tygodnia tutaj na spotkaniu otrzymujecie materiał na każdy dzień osobistej modlitwy, pomocnicze komentarze, wprowadzenia, pytania, by się nimi modlić codziennie tym Słowem Bożym według tej metody, którą praktykujemy we wspólnocie, metody medytacji, czytania, odpowiadania w Duchu Świętym, w uwielbieniu na Słowo Boże. I gdy dziś zaczynamy kolejny piąty tydzień i weźmiecie materiały przygotowane na ten nowy tydzień, to zobaczycie, że w tym tygodniu będziemy modlić się, czytać, rozważać nad modlitwami zawartymi w Piśmie Świętym. Pewnymi modlitwami, które są wzorem i modelem. I każdego dnia inna modlitwa, ponieważ te modlitwy zamieszczone w Piśmie Świętym są przykładem, wzorem, pomocą, jak się modlić, jak mamy my się modlić, jak wyrażać się w modlitwie, jak tą modlitwę praktykować, więc uczyć się będziemy z samego Pisma Świętego, które wszystkiego nas uczy. Dziś pierwsze, modlitwa Matki Bożej. Jedyna modlitwa Matki Bożej w Piśmie Świętym, Magnificat Matki Bożej, Magnificat, modlitwa jej uwielbienia. Przeanalizujmy tą modlitwę, jakie ona ma znaczenie, co z tego wynika, bo to nie jest przypadkowa modlitwa. To jest modlitwa, która na pewno, jak znawcy mówią, dojrzewała w Matce Bożej bardzo, bardzo długo. Tutaj jest streszczenie całej wiary, tu jest jej duchowość, tutaj jest cała głębia Matki Bożej, co ona mówi do Boga, jak się modli, co wyraża. Pierwsze jest to: wielbi dusza moja Pana. W języku Biblii dusza znaczy życie, osoba, oddech.
I gdy Matka Boża mówi, wielbi dusza moja Pana, znaczy moje życie wielbi Pana. I zaczyna od słowa uwielbienie. Zaczyna od uwielbienia. Terminy greckie tu zawarte oznaczają czynić wielkim Boga. Uwielbienie dosłownie należy przetłumaczyć czynić wielkim Boga. Nie siebie, nie wywyższać siebie, ale czynić wielkim Boga. To znaczy uwielbienie dosłownie. Czynić wielkim Boga i Maryja w tej modlitwie właśnie jest skupiona na Bogu i czyni Boga wielkim, nie siebie. Ona wywyższa Boga. Jej życie, jeśli mówi wielbi dusza moja Pana, czyli moje życie czyni wielkim Boga, Boga mojego. Moje życie czyni Boga wielkim. Moja modlitwa ma czynić Boga wielkim. Mam w modlitwie odrywać się od siebie, od tej ziemi i skupić się na Panu. Moje życie uwielbia Boga, moje życie czyni Boga wielkim. To ma na myśli Matka Najświętsza, kiedy mówi wielbi dusza moja Pana. I kolejne słowa, jakże głębokie w treść. Matka Najświętsza mówi, raduje się duch mój w Bogu Zbawcy moim. Raduje się duch w Biblii, słowo duch, duch człowieka tu oznacza jego wolę, jego wnętrze, jego wolę. Raduje się moja wola, raduje się moja egzystencja, moje po prostu życie. Raduje się w Bogu. W Bogu się raduje Matka Najświętsza, czyli przeżywa radość, rozkwit ducha, przeżywa ten pokój, radość ducha, bo Bóg jest z nią i coś dla niej czyni. Mówi w Bogu, jakim Bogu? Zbawcy moim, Zbawicielu moim. Ten termin Zbawiciel w Biblii, my do końca nie rozumiemy, o co chodzi dzisiaj, jak to przetłumaczyć. To soter greckie oznacza ratownik. Zbawiciel należałoby przetłumaczyć ratownik. Ten, który uwalnia, ten, który ratuje, wyzwala, wybawca, ratujący Jezus. Bóg ratujący człowieka, który był w sytuacji takiej, jakby tonący jeden samotny na oceanie i z nieba Bóg Ojciec przez Jezusa wyciągnął rękę i uratował cię.
Tonącego na pół martwego w agonii. To znaczy Zbawiciel. To znaczy, gdy Maryja mówi Zbawcy moim, czyli ratowniku moim. Ona ma doświadczenie, że Bóg ją uratował, że Bóg ją uwolnił, ochronił, wybawił. Dlatego w tej modlitwie nie tylko skupiona na Bogu, ale mówi, raduję się w Bogu moim Zbawcy. I ty masz czuć, że Bóg jest twoim Zbawcą, że Bóg jest twoim ratownikiem, jest dla ciebie tym, którym uwalnia, twoim osobistym Zbawicielem. Maryja ma to doświadczenie i mówi, moim Zbawicielu. Raduje się w Bogu moim Zbawicielu. Dla niej Bóg jest Zbawicielem. Amen. I teraz, kiedy tak przeżywasz swoją codzienność, że Bóg ratuje, Bóg cię uratował i masz doświadczenie takiego Boga, to wtedy co? Radujesz się, bo jesteś uratowany, jesteś uwolniony. Tak przeżywa tą modlitwę Matka Najświętsza. I trzeci krok. Ona mówi, raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Dlaczego? Bo wejrzał. Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Wejrzał na uniżenie, czyli na pokorę. Za chwilę o tym będzie dalej. Wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Tutaj termin zawarty w miejsce służebnicy, dule, oznacza niewolnicę. Matka Boża ma poczucie, że jest służebnicą, niewolnicą Pana, czyli jest tak oddana Bogu, że już sama o sobie nie decyduje. Przecież gdy było zwiastowanie i anioł do niej przychodzi, mówi do Matki Bożej, czy przyjmiesz to zaproszenie? Ona mówi, oto ja służebnica Pańska, czyli niewolnica Pańska. Ona zdaje się na Pana, ona mówi, ja nie będę decydować, jeśli Bóg tak zdecydował, poddaję się, ufam, zawierzam. Służebnica Pańska, dosłownie tutaj niewolnica Pana, oddająca się zupełnie bez reszty. W tamtych czasach, kiedy to było pisane, byli różni niewolnicy w domach rzymskich, greckich. Byli niewolnicy tacy, którzy mieli coś do powiedzenia, którzy nawet zarabiali pieniądze na, w domu Pana, w gospodarstwie. Byli tacy niewolnicy, którzy mogli się wykupić, aby być ludźmi wolnymi, nabyć prawo wolności.
Ale tu termin ten użyty w języku Maryi, dulos, oznaczało takiego niewolnika w dosłownym sensie, który nie mógł się wykupić, który nic nie zarabiał, który całe życie od narodzin do śmierci był w niewoli poddany swojemu Panu, czyli należał do niego jako własność i ten Pan mógł z nim wszystko uczynić, co zechciał. Taka właśnie jest Maryja w swoim oddaniu Bogu, w takim oddaniu, całkowitym oddaniu. Oczywiście ona czuje radość w tym oddaniu, ona czuje takie poddanie radosne. Raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy, która była tak uniżona, tak pokorna, tak oddana właśnie na wzór tych niewolników, którzy żyli w tamtych czasach. Do tego stopnia, że sama o sobie nie decydowała, tylko była zdana na wolę Bożą. To oznacza to, wejrzał na uniżenie, uniżenie swojej służebnicy. Uniżenie Maryi, czyli pokora Maryi. I ty też tak jesteś oddany Matce Bożej. Nosisz pewnie łańcuszek, nosisz szkaplerz. Przeżyliśmy trzydziestotrzydniowe zawierzenie, poświęcenie Matce Bożej, by już nic nie mieć swojego. I gdy tak przeżywamy tą codzienność, jestem Twój, Maryjo, ona się o wszystko zatroszczy, Ty jej się oddałeś, oddałaś całkowicie, ta, tak samo jak ona pierwsza oddała się całkowicie w niewolę miłości Bogu, który ją uszczęśliwił i poprowadził. Amen. Czwarty krok. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Będziemy to śpiewać za chwilę. Błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, czyli wszystkie, wszyscy ludzie będą mnie błogosławić, będą uważać mnie za szczęśliwą. Makarioi, tutaj taki termin makarioi dosłownie oznacza szczęśliwą. Będę, będę szczęśliwa w oczach całego ludu. Będę szczęśliwa w oczach całej ludzkości. No dziś nie rozumiemy tego słowa, co znaczy błogosławioną mnie będą nazywać. Szczęśliwa, będę, będę szczęśliwa w oczach całej ludzkości. Właśnie za taką Maryję będą uważali wszyscy ludzie i nawet będą cieszyć się jej szczęściem wszystkie pokolenia za to, co ona przeżyła, co dokonała, jak zdecydowała, jak się oddała Bogu i przez nią, jak wielkie dzieła się dokonały.
Cieszyć się będą wszyscy Maryją, to co się w niej dokonało. To oznaczają te słowa, odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Piąty krok. Dlaczego? Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi, mi Wszechmocny, święte jest imię Jego. Matka Boża ma doświadczenie w historii swojego życia, ma około trzynastu, czternastu czy piętnastu lat, tak? I wie, co jej Bóg już uczynił. Świadoma wiara. Świadoma jest tego, co Bóg jej uczynił. Patrzy wstecz, lusterko wsteczne w samochodzie. Wie, jaką drogę już przeszła. Wie, co Bóg dla niej uczynił i mówi wielkie rzeczy. I ty popatrz na historię swojego życia i musisz widzieć działanie Boga, wielkie rzeczy. I dlatego ona wielbi Boga, wielbi dusza moja Pana, czyni życiem wielkiego Boga i wysławia Go i dziękuję Mu, bo wielkie rzeczy jej właśnie, dla niej uczynił Bóg, którego nazywa Wszechmogący. Imię Boga u Maryi tutaj wcześniej było Zbawiciel mój, teraz Wszechmogący. Tak nazywa Boga. Musiała przeżyć różne sytuacje i wierzy, że Bóg jest wszechmogący. Takie imię właśnie Bogu nadaje Matka Najświętsza. Dlatego mówi, święte jest Jego imię. On jest ponad wszystkim. I ty, gdy w swojej modlitwie mówisz do Pana, rozmawiasz z Nim, patrz i módl się tak jak Maryja właśnie, by, by widzieć w Bogu Zbawiciela ratującego ciebie, by widzieć w Bogu i przeżywać tą komunię z Nim jako Panem, który jest wszechmogący i wielkie rzeczy czyni dla ciebie. Ufaj Mu, idź za Nim. I szósty krok. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Tak potocznie można by się pomyśleć, że mam się Boga bać. Nie. Oznacza tutaj ten zwrot, że mamy mieć szacunek, cześć, poważanie, a nie strach i lęk. I ci właśnie, którzy czczą Boga, mają szacunek wobec Niego, oddają Mu cześć, poważają Go, liczą się z Nim. Oni doświadczają Jego miłosierdzia z pokolenia na pokolenie. Matka Boża tak właśnie czciła Boga i doświadczała Jego miłosierdzia. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie. Siódmy krok.
Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Ten moment modlitwy jest bardzo ważny. Tutaj Matka Najświętsza mówi, co Bóg uczynił. Moc swego ramienia okazał, czyli zadziałał. Bóg zadziałał. Wielbi dusza Pana za to, że Bóg zadziałał, że Bóg dokonuje wielkiej rewolucji. Matka Najświętsza patrzy w tej modlitwie na cały świat. To jest bardzo szerokie spojrzenie. Młoda dziewczyna, jaki duch wiary, mówi, wielbi Boga, bo okazał moc swojego ramienia. Czyli Bóg zadziałał, Bóg coś uczynił, dokonał. Co zrobił? Co zrobił? Poniżył pysznych. Poniżył pysznych, strącił ich z tronu, pewnych siebie, sprawujących władzę, pyszałków, zarozumiałych, a wywyższył pokornych. Dokonał rewolucji. Tutaj Bóg w tej modlitwie dla Matki Bożej jest Panem i Władcą. Bo Bóg nie chce pysznych. Bóg pysznym się sprzeciwia, mówi Słowo Boże, pokornym daje łaskę. Matka Najświętsza ma tą świadomość, że Bóg poniży pysznych, pewnych siebie, tych, którzy są zawsze mądrzy, którzy narzucają, rządzą, zmuszają, manipulują. Bóg ich poniży. Tych, którzy chcą panować, sprawować władzę, pysznili się. Także tych, którzy mieli wszystko, obfitowali, nic nie będą mieli, będą biedni i ubodzy. To jest ta rewolucja Pana Boga, który inaczej patrzy, który dokonuje przemian i odwrotnie wywyższa pokornych, wywyższa uniżonych, wywyższa posłusznych, wywyższa tych, którzy słuchają. Czyli przewraca świat do góry nogami. To jest moc. Moc ramienia Bożego. Okazał moc ramienia swojego właśnie Bóg, który czyni. Uczy nas w tym Maryja. Bądź pokorny, posłuszny, uniżony. Słuchaj. Wyrzekaj się tych tendencji w sobie, by narzucać, manipulować, rządzić, zmuszać, by mieć zawsze rację. Bo Chrystus mówi, kto się uniża, będzie wywyższony.
A kto się wywyższa, będzie poniżony. Więc nie idź drogą siły, przemocy, władzy, ale drogą uniżenia i skromności. Na koniec Matka Najświętsza kończy modlitwą ogólną za całą ludzkość. Bóg zlitował się, ujął się nad swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Czyli Bóg zlitował się nad całą ludzkością, nad ludem Bożym, jak było i jest dla wszystkich ludzi na wieki. Dla wszystkich ludzi tę łaskę okazał miłosierny Bóg w Matce Najświętszej, w jej życiu, według tego, co obiecał i według swoich obietnic wypełnił. Niech modlitwa Maryi, którą Kościół zaleca wszystkim ludowi Bożemu w codziennej modlitwie, psalmami, będzie przykładem. Do tego stopnia jest to ważna modlitwa, że w liturgii godzin codziennie Kościół zachęca, by tą modlitwę odmawiać. I liturgia godzin jest pełna właśnie modlitw zawartych w Piśmie Świętym, wyjętych z Pisma Świętego, bo w nich widzisz swoje życie, całe swoje życie, jakie te modlitwy są aktualne, jak nas formują zarazem, zmieniając nasze myślenie. Niech Matka Boża będzie przykładem dla nas w tej drodze uświęcenia. Niech jej modlitwy będą właśnie dla nas tą szkołą. Byśmy się modlili, jak modliła się Matka Najświętsza. Amen.